Nie ma krzyży.
A weź tak bokiem wstań, żeby się pokazać.
Żuszak.
Co, fajne to jest?
Zdrowie.
No i ruchy, właśnie.
Krzyży. Krzyży.
Weź dupę wystaw, żeby cię mógł ten.
Krzyży.
Dobra, nagrywam. <laughs> Ja pierdolę.
Chuj.
Tak.
Chciałbyś wystąpić jako model do takiego ballgaga?
Jakbym sobie ciało poprawił, to tak. Chyba że tak dobrze wykadrowany, trochę tam z dupnego półprofilu, z boku, z ojcem.
Z ojcem?
Z tatuażem twoim.
Nie no, ale co? Mówisz, żeby poprawić ciało. Ty jesteś przecież zawsze taki body positive.
Tak, ja mam nogi ładne, zgrabne, proste. Zawsze miałem prostą sylwetkę. Pani mnie pochwaliła w pierwszej klasie, wystawiła mi kiedyś przed tablicę i pokazała dzieciom jako wzór prostej postawy, bo tam kurwa połowa klasy to wiesz, pogarbiona, jakaś krzywa, kręgosłup w eski.
Mhm. Krzywulce jakieś zajebane. Czyli co? Bo mieliśmy dzisiaj rozmawiać o tym, jak się pokazać z dobrej strony, jak się przypodobać kobiecie. Tak? Dobrze mówię?
No to można,
Ty nogi pokazujesz?
o tym można rozmawiać ogólnie albo szczegółowo. Masz chujowe na przykład ciuchy, ale są czyste, pierzesz i tobie się wydaje, że nie śmierdzisz i tak dalej. Te ciuchy masz czyste, ale takie nijakie, w jakichś szarych kolorach i że to jest fajne, bo w twoim mniemaniu ty dbasz o siebie. No i dobrze, ale nie oszukujmy się. Przy takim założeniu żadna kobieta na ciebie nie spojrzy. A jeżeli spojrzy, to od razu odwróci głowę i atrakcyjność twoja dla takiej kobiety w jej oczach jest zero.
Bo co? Bo...
Bo masz chujowe ciuchy.
Nie zgadzam się z tym w najmniejszym stopniu.
W sensie, kurwa, pamiętasz kiedyś modę z lat 90. typu jak był boom na tureckie swetry?
Nie.
Był, aha, ty byłeś, ty w gacie robiłeś jeszcze wtedy, no to faktycznie. No dobra, było tak, że się z Turcji, z Węgier, wiesz, tysiące, miliony swetrów przyjeżdżały.
No. No.
Takie zwykłe spodnie, albo się nosiło tak, że koszula z kołnierzykiem na to sweter, jeszcze kołnierzyk na koszulę.
Chuj w to. A do czego pan dążysz?
No, chodzi o to, że nie trzeba wydawać multum pieniędzy, żeby się fajnie ubrać. Przecież można kupować fajne, tanie ciuchy nawet i w lumpeksie, czy w outlecie.
Ale mordo.
Chodzi o to, że
A ty się fajnie ubierasz?
staram się i raczej mi to wychodzi.
No to ty się fajnie ubierasz, a ja ci znajdę, kurczę, dziewczynę zaraz. Dla przykładu, która powie, że ona lubi facetów w garniturach, ty takie kolorowe skarpetki nosisz.
No.
I ona powie, że to jest jakieś gówno.
Czary, rozumiem, o czym mówisz, tylko dalej rozmawiamy ogólnie. Nie wchodzimy w jakieś już konkretne typy upodobań. Jeżeli jesteś w miarę fajnie ubrany, To nie mówię, żebyś miał Lacoste, torebkę pedalską przewieszoną przez ramię pod pachą.
Jaką?
No pedalską, wiesz, jakiegoś Adidasa albo Pumy z reguły, czy Nike'a i tam trzymasz komóreczkę i portfelik, nie? No to jest słabe.
To nie jest gejowskie, tam to noszą jakieś kozaki,
Conor McGregor w takim chodzi.
Tak?
co chodzą na mecze Legii.
A.
Słyszałem jedną dobrą definicję tego, jak się powinieneś ubierać i zgadzam się z tym, jakie to jest dobry styl ubierania, że dobry jest taki, który nie pozwala komuś, kto cię nie zna, nic o tobie powiedzieć.
No dawaj.
To znaczy, no dobrze, no może się
Ja się też nie zgadzam z tym.
Ja kiedyś na pierwsze spotkanie z kobietą, która wcześniej mnie nie widziała, poszedłem w moim skórzanym hełmofonie, bo to była zima.
nie zgadzasz.
No.
I to było bardzo pozytywne.
Temu typowi, który o tym mówił, chodziło o to, że na przykład ty lubisz się w koszulkach z napisami, że kupisz sobie koszulkę Sex Pistols, co oznacza od razu, że jesteś luźny gostek. Rozumiesz?
No tak.
Jakby Jojec taką założył, Sex Pistols, no masz szczęki.
Ale ma szczęki.
No to jak założysz szczęki, no to już można powiedzieć, o, jakiś kinoman, wiesz. I robisz takie coś,
Aha, czyli że koszulka od razu identyfikuje ciebie na...
tak, jako kogoś. Albo na przykład jak chodzisz w szerokich spodniach, no to jesteś, że hip-hop. Jak chodzisz w dresach ubrany od góry na dół, to no albo sportowiec, albo jakiś bandyta. Dobre ubrania to są takie, które nie władują do głowy jakiegoś obrazu twojej osoby, tylko pozwalają tobie wypełnić tą odpowiedź na pytanie, kim ty jesteś.
Czyli na przykład taką cieplejszą wiosną i nieupalnym latem jakieś letnie spodnie, nie wiem, tenisówki, cieniutka koszulka i marynareczka, jakaś lniana, to jest okej?
Nie wiem. Ja tylko mówię o tej teorii.
Ale przecież zawsze można robić kontrę i kontra jest najciekawsza. I kiedyś była taka książka dawno temu, Lil Strauss napisał.
No wiem, The Game.
Tak, i tam oni, ten ich guru bazował na tym, żeby robić tak zwany peacocking, czyli że się stroisz i wręcz same kobiety do ciebie podchodzą, bo się wyróżniasz z tłumu i możesz grać na kontrze.
No tak.
Znowu, jeżeli chcesz na siebie zwrócić uwagę, to moim zdaniem odpierdol się tak jak nikt w danym lokalu, teraz nikt do lokalów nie chodzi, na ulicy. Więc jak wszyscy w Polsce chodzą na czarno, to ty załóż kurwa oczojebny pomarańcz
No czyli co byś ubrał?
Taki przykład
i będziesz się rzucał w oczy, jeżeli chcesz zwrócić na siebie uwagę.
przy mojej tinderowej akcji, te moje zdjęcia odpowiednio przygotowane.
O, no, zajebisty przykład.
To jest przykład Pico Kingu, tak.
No.
To jest zajebisty przykład. I masz zainteresowanie,
Byłem jednym...
I to jest też przykład tej twojej kontry, bo Artur, który wygląda jak Peja, można tą kontrą zagrać, że niby on nie w takim wieku na hip-hopowca, a może właśnie to jest proto jakiś hip-hopowiec, o co chodzi.
musisz...
To jest ta kontra właśnie.
Ale sam pamiętasz, jakie powodzenie miałem.
Ten kontrast.
No więc masz to zdjęcie tego hip-hopeja i jedno takie zdjęcie mogłoby sugerować, że okej, dobra, wczuty jakiś ziomek, ale ty masz tam, jesteś przebrany za jakąś kobitkę,
Mhm.
Błękitna ostryga.
ze skórzanymi chłopami jesteś w ostrydze.
Tak. Jestem na cmentarzu z łopatą.
Tam jest wszystko. Tak, no więc to widzisz po prostu, że to jest jakiś kuglarz. I fajnie nastraja na rozmowę.
Mhm.
To pobudza, bo albo tutaj nie ma środka.
Jak chcesz właśnie nie rzucać się w oczy i założyć taki standard, w Stanach ludzie tak chodzą, mężczyźni, że mają dżinsy, czarny t-shirt i chuj.
Taki Keanu Reeves.
Taki Keanu Reeves. No to spoko, no ale znowu, jeżeli nie masz w gadce za wiele i w osobowości, no to cię tylko spłaszczy do reszty. Wiesz, bo to dużo zależy od tego, co ty masz, co pójdzie za tym dalej.
No masz rację. Dobra, masz rację.
No tak. Bo nie oszukujmy się, te pierwsze 5 sekund, czyli moment, kiedy ona na ciebie patrzy, no to jest ocenianie. Patrzy na twarz, wzrost, ręce, ciuchy, oczy.
No tak.
To jest pierwsze kilka sekund, to jest bardzo ważne.
Musimy kiedyś pójść w teren, jak będzie już normalne życie i się zbłaźnić jeden z drugim.
Nie będzie.
Bo tak gadamy tutaj, ekspertów udajemy, a ja bym się chętnie tak przejechał.
Ale już nie będzie normalnego życia.
Okej, dzięki, Artur.
Znaczy, no zbłaźnić się, pobłaźnić się, czemu nie mamy się nie błaźnić? Natomiast dla mnie w ogóle sama idea takiej akcji, że chodzisz po mieście i kurwa zaczepiasz ludzi na ulicy i z tego próbujesz sobie zrobić życie erotyczne, sobie rozbudowywać, to jest dla mnie sick shit.
No to jak inaczej to robić?
No nie wiem, są miejsca, które są społecznie akceptowalne na taką sytuację. To są jakieś bary,
Centrum Olimpijskie.
No to bary, no.
zaplecze Centrum Olimpijskiego czy coś.
Ja też o tym bardziej myślę, wiesz.
A jak chcesz robić ten słynny day game, że na patelni będziesz tam biegać z jakimś typem, ej, wpadasz mi w oko, przepraszam, wiesz może, gdzie tu jest bankomat?
No jest. <laughs>
No nie, no dobra, tak naprawdę to nie chodziło mi o bankomat, chodziło mi o to, że zajebista z ciebie szprycha.
Poczekajmy do czerwca, może.
No tak.
Ty już, my przecież już zrobiliśmy to raz.
Ale
Miałeś tego wingmana Artura
tak.
Mam komfort.
i zajebiście ci szło.
Raz zrobili.
Miałeś, to właśnie też pokazuje, to jest właśnie dobry przykład takiego pikoka, jak to działa, że nie dość, że masz takiego dziwaka, który z kutasem na wierzchu stoi i coś tam tańczy, więc od razu się pokazujesz, jakby robisz sobie dobre tło, że no dobra, może ja jestem popierdolony, ale patrzcie na to, to jest dopiero popierdolony gość, ja normalny, fajny, nie? Jakby to jest pierwsze.
Ale Jojec też był pojebany. Miał te kalosze, miał łeb.
Ale Jojec też sam sobie był popierdolony, miał rozjebany łeb.
Ale empatię wzbudzał. Przecież jedna z chyba pierwsza dziewczyna naprawdę przejęła się jego medycznym losem.
Ta.
Chciał cię tam zszywać?
Tak?
Mogę ci szwy założyć?
Możesz mi swój założyć.
A ty całe? Nie, poważnie.
Nieźle. Ten chłop, co podszedł, a nie dotykać Las Vegas Paranu.
Nie człowieku, nie dotykaj mnie.
Reżyser, chodź, też jesteś ładny.
Dziękuję.
Ten jaki kurwa.
Las Vegas Parano, nie dotykaj mnie, kurwa.
Bakłażany
I
romanse.
tak.
Chcesz zobaczyć więcej? Odwiedź nas na
patronite.pl/pasiekanetwork i co zrób? Wpłacisz dychę albo więcej i będziesz miał dostęp nielimitowany do nieocenzurowanych w wersji 4 programów miesięcznie.